W tym wideo pokażę Ci, jak możesz włączyć historię oglądania na YouTube. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkryć ukryte funkcje swojego iPhone'a, po obejrzeniu filmu zajrzyj do opisu. Teraz tak. Aby włączyć historię i zapisywać filmy, które oglądasz, wykonaj te proste kroki. Stuknij w ikonę E T na dole po prawej stronie, a następnie w ikonę koła zębatego u góry po prawej, czyli w ustawienia. Kiedy już jesteś na tym ekranie, wybierz opcję Zarządzaj całą historią i poczekaj, aż się załaduje. Zobaczysz komunikat, że historia oglądania YouTube jest wyłączona. Jeśli w Twoim przypadku pokazuje, że jest włączona, to znaczy, że działa poprawnie. W każdym przypadku stuknij w ten komunikat. A pojawią się dwie opcje wyłączone. Pierwsza to historia oglądania, a druga to historia wyszukiwania. Aby włączyć jedną lub obie, wystarczy stuknąć w tę, którą chcesz aktywować. Następnie na dole po prawej wybierz Włącz i gotowe. W tym przykładzie włączamy historię oglądania. Aby włączyć też historię wyszukiwania, przewiń w dół, stuknij w nią i znowu wybierz Włącz. Teraz aktywowana jest zarówno historia oglądania, jak i historia wyszukiwania. To naprawdę proste, nic więcej nie musisz robić. Jeśli chcesz codziennie poznawać ukryte funkcje iPhone'a, pokazujemy jedną w prostych krokach. Aby je otrzymywać, link znajdziesz w opisie. To całkowicie za darmo. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.